Powiem tak, ten kanał, on się zakończył, on w ogóle nie powinien nigdy powstać. Zakończył się szybciej niż w sumie, no, powstał właśnie. Ale widzisz to? Widzisz to? Widzisz ten tytuł? Widzisz, ile miał wyświetleń? No stary, a tu masz już prawdziwy wykres i tu masz, co się stało. Tu masz, co się stało po tym. I ja przez dosłownie od chyba listopada tego roku do chyba w sumie teraz, cały czas, nie no w sumie nie, no w sumie trochę też do teraz, ale cały czas chyba do tego mówiłem, że można kupować. I że może przez ten czas mówiłem, ej, trzeba kupić, jest tanie, jest tanie, i może nie, że trzeba kupić, ale jest śmiesznie tanie. I ogólnie nie było to jakoś bardzo ciekawe, jakby mało ludzi w ogóle interesował ten temat. Jest jeszcze jeden temat, który mało ludzi interesuje. Ja będę o nim mówić i w zasadzie ciągle, bo tu nie ma nic innego ciekawego do opowiadania, naprawdę. Nie, nie ma. Jakby dodali Budapeszt, jest Budapeszt na rynku, jak się zachował, to można sobie sprawdzić. Ogólnie mam to w dupie, jest sobie Amkal, jest drogie, zajebiście, można by w kółko. Są redy, które teraz wszyscy interesują, bo przecież redy, można robić kontrakty, trzeba to wyliczać i zobaczyć, co się opłaca, noże jeszcze odbiją, coś tam, coś tam. Stricte to jest abominacja według mnie, naprawdę, to po prostu wstręt taki, że niech to wejdzie. No i jeszcze są ludzie, co się dzielą na kupno skrzynek, i no. I w sumie tyle. O, daj kaścik. No to jest jedna z tych rzeczy, o której bym chciał powiedzieć. No ale... <laughs> No ale ja to powiem. Ja to powiem. Ja to powiem. On się nazywał... Boże, Charm... Backsplash. Backsplash. Miałem tego... Bo widzisz to? Ja nie wiem, to nie może kosztować 40 groszy według mnie. Bo ja nie mówię, że to będzie kiedykolwiek kosztowało 5 zł, ale kurwa może w sumie 5 zł może nie, że 50. 5 zł to może kosztować, bo powiem tak, bo ja odpalę aż tego, painta do tego. I rozumiesz, są... To jest tak jak Sztokholm wtedy. To jest Sztokholm jak wtedy. To po prostu, może to nie jest pewniaczek, że to jest 100%, że to się wydarzy, ale pierwsza rzecz, Valve musi to wyrzucić. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, Chińczyk musi kupić. O kurwa, co napisałem? Chińczyk, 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 China. China, rozumiesz? Chińczyk musi kupić. I w sumie to nie wiem, nie wiemy, kiedy się stanie, to nie wiemy, kiedy się stanie. Wiemy tylko, że galeria została usunięta. I tylko to wiemy. I możemy zakładać, że kiedyś to się stanie, kiedyś to się stanie. Tylko teraz jest pytanie, kiedy. Rozumiesz? Całe kiedy. I to może się stać za 5 lat, za 20 lat, za 700 lat. Może się nigdy nie stać, no ale <laughs> to tak samo można powiedzieć, że z nożami będzie to samo.
Nigdy nie zostaną, nigdy nie pójdą do góry, bo w sumie dlaczego miałyby pójść? I bo są rzadsze, pierdolenie ogólnie. To się kiedyś stanie. Ja wiem, że mało ludzi to interesuje, ale 40 groszy. Ten rynek jest przesiąknięty pieniądzem. Jeszcze w ogóle czeka nas, może powiem tak, może jeszcze tu bym oddzielił, jeszcze będzie wielki krach na świecie. Na świecie. Kiedyś będzie. I to zakładamy, nie wiem, 3 lata, 2 lata, rok, może być zaraz. Ważna rzecz, ważna rzecz. Pewnie ciekawe, jak to będzie miało, jakby miało wpływ na CS-a. Bo taki COVID jak się stał, to oczywiście na świecie miał mega, mega wpływ na gospodarki, bo popyt był tak ograniczony i tak się zmniejszył, że to po prostu nawet firmy upadały, no tragedia ogólnie. No ale CS sobie jakoś dał radę, no bo to była trochę idealne środowisko pod akurat takie biznesy, czyli granie w gry. Przecież karty graficzne tyle kosztowały, bo każdy sobie kupował kompy wtedy i każdy grał. Więc CS jako tako sobie przeżył. Pytanie, jak będzie, gdy na przykład to nie będzie związane, jakby gdy Valve nie będzie miał takiego boosta, jakby jeśli chodzi o gry, jaki jest lockdown przy krachach. No to jest jedna rzecz, ale bym się skupił tylko na tym. I kiedyś to będzie. I przysięgam, rynek dzisiejszy jest tak nasiąknięty pieniądzem. Ja to pokażę na Budapeszcie. W sumie na wszystkim można to zobaczyć. Już nie mamy tanich naklejek, po prostu. Już one się nie tworzą. One się nie tworzą, nie ma tanich rzeczy już. Wiecie, ile kosztuje najtańszy sticker stąd? 12 zł kosztował Mibr. Ciekawe, ile będzie kosztował w przyszłości. I ty sobie zobaczysz, tu były te wszystkie tanie stickery, Kopenhagi i tak dalej. Boże, dobra, pokażę ten Mibr i lecę dalej, bo mam jeszcze do pokazania jedną rzecz. Dobra, no i gdzie jest ten Mibr? Może w ogóle go nie ma i elo, i coś się wszystko zepsuło. No widzisz, po 20 parę złotych kosztują te naklejki. Ja wiem, że dopiero wyszły, jest ich mało, ale nie widzę ich za złotówkę. <laughs> Naprawdę nie widzę ich za złotówkę. O, spadło. G2 jest najtańsze. No to nieźle. A jest tu jeszcze może jakaś... No i Mongols też spadł. No to 12 zł. A nie wiem, czy wiecie, ale MC Copenhagen, no to po prostu wywaliło. To kiedyś kosztowało kurwa złotówkę. Kosztuje nagle więcej niż złotówkę. I tak mniej więcej się jakby prezentuje ten rynek. Jest tak nasycony sianem. No jest naprawdę nasycony sianem. I dlatego ja powoli się zastanawiam, czy jakby to kiedyś weźmie i spadnie. Jakby nie zdziwiłbym się. Ale backsplash, Babies AK, jakby Pocket AWP, no przecież, o Jezu, prawie pisałem Babies AWP, ale Co? Ja wiem, że wprowadzili update z charmami jako stickerami. Ale co? Złotówkę, to kosztuje złotówkę. To jest w ogóle nienasycony rynek przedmiotów. On jeszcze nie jest tak nainwestowany. To się nie odzwierciedla w cenie. Argumenty typu tego jest dużo i tak dalej nie mają znaczenia, według mnie. Dlaczego? Ponieważ powiem tak, jeśli chodzi o inne charmy, to są unikalne. To są unikalne, są na pewno lepsze niż hot dogi, są na pewno lepsze niż te kule, są bardzo unikalne, jeśli chodzi o styl. Wydaje mi się, że Valve nie wprowadzi nigdy charma w kształcie kałacha. W sensie, jaki to miałby sens? W sensie, może by dodali na przykład, nie wiem, mini kałach, który ma konkretnie skina, na przykład, nie wiem, Fire Serpenta. To jest możliwe, ale w sumie czy to by się sprzedało? W sensie pewnie by się sprzedało, ale Valve samo sobie by robiło konkurencję. I na pewno nie dodadzą tego bezpośrednio po tym, a nawet nie dodadzą tego jeszcze, gdy są te charmy, więc musi być moment wyrzucenia tych charmów przed dodaniem nowych, więc już wtedy będzie się teoretycznie dało zarobić. Ale złoty 70, jakby złoty 70, naprawdę kosztuje złoty 70. Jakby model, jakby kształt tego charma jest no, bardzo unikalny. To samo można było powiedzieć kiedyś o agentach. Przecież ty agenta nawet w grze nie widzisz. Jak weźmiesz na przykład jakiegoś pana Sabrę, to tego, Boże, chyba trzeba będzie od najdroższych? No niech będzie. Tego pana to ty nawet nie widzisz w grze, jak grasz. I kiedyś kosztował równie tak samo mało. Aż w końcu się zmieniło. Przecież się mówiło, możesz mieć tylko dwa skiny, nie możesz mieć więcej, jak na przykład kałachów. Ty tego nie widzisz. Do dupy, tego jest dużo. No i nagle, no i nagle. A z charmami można teraz powiedzieć, przecież są ładniejsze charmy niż Baby ZK, przecież są fajniejsze możliwości typu naklejanie, w sensie, Jezu, naczepianie naklejek. Tylko że i też możesz mieć tylko jednego charma. Tylko że te charmy kosztują 40 groszy, złotówkę. Pocket AWP kosztuje złotówkę, kurwa. I serio, no i widzisz, no i widzisz. To jest rynek dziewiczy. Ja wiem, że to może się stać jutro albo za 10 lat, ale to kosztuje mniej niż złotówkę. To jest najtaniej od kiedykolwiek było. To kosztuje mniej niż złotówkę. No i wyobraź sobie, że kupisz 1000 takich charmów. I one nagle, nie wiem, za rok będą kosztowały 3 złote. 3 złote to jest dalej mniej niż 1 euro.
Jest mało. Dalej będzie ludzi stać. Dzisiaj slabna kosztuje więcej niż ten charm. Rozumiesz to? Ty możesz kupić dwa takie charmy albo jednego slaba na stickera. To jest tak tanie. A ludzie tych slabów to kupują miliony. Więc wydanie, jeżeli ten charm może kosztować 3 zł. Na luzie. A wtedy twoje 1000 to będzie 3000. I będziesz miał stopę zwrotu oczywiście relatywnie, nominalnie mało, bo 2000 zł to jest nic dzisiaj. Ale procentowo, no to nieźle. No to wyobraź sobie, że jeszcze będzie że poza Pocket będzie Baby ZK, kupisz sobie diecasty, kupisz sobie backsplashe za 40 groszy, kupisz sobie, nie wiem, Glamour Mag, czy nie pamiętam, jak on się nazywał, Disco Mag, czy jakoś tak. Kupisz sobie tego USPA, on był chyba Glamour, albo Pop coś tam, top M4. Albo jakiś semi-precious, żeby sobie kupić jakiegoś fajnego charma, którego pewnie nie dodadzą raczej. No bo dlaczego by mieli? W sensie mogą dodać, ale to jest trochę, nie wiem, czy w tą stronę byśmy chcieli iść. Wydaje mi się, że Valve to robi umyślnie, w sensie umyślnie, może inaczej. Specjalnie nie będzie dodawało takich samych charmów, takich samych kształtów, o to chodzi. Z fasolkami jest inaczej, no bo dodali na samym początku całą taką kolekcję, chyba jeszcze dodali do workshopu ten szablon, więc to było chyba od początku wiadome, że to będzie kontynuowane. A z tymi chciałem to zobaczyć, naprawdę. W sensie to jest oczywiście ryzyko, ale Chryste, my czekamy tylko na to. Czekamy tylko na to, czekamy tylko na to, to nam mówi, że można na to czekać. W sensie może nie, że China, no China to można cały rynek, nie? Cały rynek, market nam mówi. Mówi, że można na to czekać. Galeria mówi, że można czekać na to i to jest tylko i wyłącznie kwestia czasu. No i jak ja sobie patrzę na to, że nie wiem, można kupić jakieś, nie wiem, jakieś inwestować w redy, skrzynie, nie wiem, galeria, no Fever Case też jest spoko teoretycznie, ale w sensie to jest kwestia oczywiście wszystko o dywersyfikacji, kupienia różnych rzeczy. Nie mówię, że kupuj wszystko nagle, same Pocket AWP charmy, nie? Ale w sensie aktualnie dzisiaj tanie charmy to one kosztują tyle, że ty możesz po prostu, ty nie wiem, ty ładujesz balans, żeby otworzyć skrzynię, zostaje ci parę dziesiąt groszy i ty kupujesz sobie charma. To jest tego typu rzecz. I cię stać. I takie rzeczy po prostu nie mogą być wiecznie tanie na takim rynku. I my to wiemy. I to jest trochę granie pod właśnie coś, co jest turbo niebezpieczne, no bo jak jakichś Chińczyków, co niby kupią, a nawet nie, że Chińczyków. Po prostu na wyrzucenie z gry, ale my od po prostu początku gry dalej klepiemy ten sam biznes. I gracze dalej na tym zarabiają i my dalej robimy to samo. Czyli za każdym razem Valve usuwa, I za każdym razem zarabiamy, ale nie za każdym razem kupujemy i to jest dla mnie chore. I ja mogę dzisiaj to powtarzać w nieskończoność. Po prostu. Kupowanie charmów. A oczywiście jeszcze naklejek, no nie wiem, te, Jezu, Boże Święty, one też są kosztowane. Wiesz, ile kosztuje to? Hot Rod Fire? Nie, nie, to nie, Hot Rod Heat, przepraszam. 49 groszy. Ile, czemu to tak spadło? O co chodzi? Serio? To jest tyle warte? A, bo tego jest dużo. To jest najlepszy sticker banger. Naprawdę, to jest banger sticker. Craftów jest bardzo dużo z tymi stickerami. I to jest dzisiaj tanie, bo przychodzi ktoś, otwiera armor, zwykły grajek. Jak wejdziesz sobie na floata i będziesz kupować te przedmioty, to będziesz kupował je tylko od ludzi, którzy po prostu grają w tą grę. I oni mają pełne ekwipunki po prostu tych stickerów, w sensie z tej kolekcji, bo sobie grają, otwierają armory i sprzedają. I mają wywalone, za ile to sprzedają. Po prostu sprzedają. Tego typu to jest rzecz. Dzisiaj to jest najbardziej dziewiczy market, jaki jest, w sensie dziewicze przedmioty na tym rynku. No nie wiem. No. Powiem tak. Nie, bo jakby trochę to jest dziwne, bo na przykład taki Hot Hole musiałby kosztować, żeby, nie wiem, Pocket AWP kosztował 10 zł, to ten by musiał kosztować, nie wiem, z 700. To jest trochę dziwne. Aż samemu ciężko mi powiedzieć, że mogłoby to tyle kosztować, no bo to tak trochę drogo. Szczególnie, że to jest fasola. Albo na przykład nawet taki semi-precious, chociaż te semi-precious mógłby tyle kosztować, tak sobie myślę. Bo to są jednak trochę rare wyglądy, rare kształty, niepowtarzalne w swoim rodzaju. No ale dlatego bliżej mi do Pocket AWP, która ze złotówki zrobi 3, niż na przykład taki semi-precious, który zrobi, nie wiem, z tych 200 coś, co ma, a nawet nie, już 120, kiedyś dwie, ja pierdzielę, widzisz to? 120 zł kosztuje. Z tych 120, co kosztuje, zrobię, nie wiem, 500. No to tak mniej, albo te 300, przepraszam, z 360. I wiemy, jak to wygląda. Tanie rzeczy nie mogą zostać tanie, nawet jeżeli są mało dzisiaj wydaje się interesujące. To jest tak samo jak z tym, tutaj, z tym. Przyjdzie kolejna kolekcja charmów fasolek, przyjdzie kolejna kolekcja dziwnych charmów i kolejna, i kolejna, czyli tutaj mówię, jak na przykład przyjdzie Austin, przyjdzie Budapeszt, przyjdzie Szanghaj, przyjdzie Kopenhaga I my nagle wiemy, jak wszystko wygląda. I nagle wtedy, ej, bo w sumie to ładnie wyglądają te Movie Stary. W sumie git. Oczywiście trochę tutaj jest spekulacji, no bo jakby można powiedzieć, że na jakimś wolnym rynku nie byłoby spekulacji, zawsze będzie. Ale ostatecznie jest ta wartość w relacji do innych. I te charmy to jest coś, na co po prostu pewnie czekamy. I nie wiem. Tyle. Ja nie, no i to może inaczej, to nie tyczy się tylko charmów. To się tyczy też fever case'ów też. To się też tyczy tych, no te naklejki, może jakaś kolekcja, nie wiem, Overpass może, bo tam chyba jeszcze jest, tak? Train jest, może którejś z tych kolekcji, ale one są <laughs> relatywnie drogie. One już są trochę napakowane pieniędzmi. I to pokażę w sumie. Nie wiem, czy wiecie, M4 Fade. 2. To kiedyś kosztowało <laughs> 1600 zł. A to mniej teraz kosztuje. A, bo się zatrzymałem tu. No ale widzisz, jeśli chodzi o rymy B, to i tak to jest, no już trochę spada. Uuu, no to widzisz, może trzeba będzie powoli się interesować tym. Uuu, ale bo ja się zatrzymałem na tym etapie trochę. Nie aktualizowałem ceny w głowie. Dobra, ale dobra, to wracamy na stare rejony. W sumie całe Armory tak spadło. No to w sumie można kupować nawet taką tą M-kę. W sumie, ale to jeszcze też jest do sprawdzenia. Sprawdź sobie, ile tego istnieje i tak dalej, i tak dalej. Sporządź jakąś taką mini analizę tego i tak dalej, nie? Ale no chyba tyle. Nie mam nic więcej do dodania. Nie wiem, czy ja nie będę przez najbliższe 10 miesięcy po prostu w kółko mówił, ej, bo w sumie charmy kosztują po parę dziesiąt groszy. I tyle. No, to żegnam.